Siema, ja jestem AdamJay1454, a to jest nasz kolejny odcinek Let's Play Minecraft. Zawsze tradycyjnie, choć bez lagów. Nie wiem, co się teraz stało. Zawsze tradycyjnie pokazuję wam, co ostatnio robiłem. Tak więc pokażę wam, co ostatnio robiłem. <laughs> Tak, zrobiłem tutaj taką małą fosę. Te małe 2 na 2 te otwory to służą, żeby jak skaczę, to żeby nie zginął. Po prostu. Fosa, nie wiem, do czego służy fosa. Trochę do ozdoby, może do ochrony przed Endermanem, nie wiem. O, tutaj, gdzie teraz, no, na ten... Ups! <laughs> Na ten piasek chcę zrobić... No nie. Na ten piasek chcę zrobić... I na ten te sticky pistons, czyli lepkie tłoki. Żeby potem, no, albo będzie woda, albo po prostu tak jakby, no nie wiem, most mechaniczny czy co. Tak, po to są te otwory 2 na 2. Co będziemy w tym odcinku robić? Myślę, że możemy wskoczyć do kopalni. Dawno nas nie było. Tak więc ja się ogarnę z ekwipunkiem i... Okej, już jestem. Jak widzicie, zabrałem te kilofy, <laughs> resztki moich kilofów, zapalniczkę i TNT, bo chcę coś tam wysadzić. Może nawet Endermana wysadzimy, o ile się uda. Ten miecz też weźmiemy. Wszystkich tych no trochę mi szkoda brać. No ale czego się nie robi dla surowców. Dobra. Ups. To będzie tu, to będzie tu, a to tu. I patyczki. W ogóle patyki sobie wszystkie wezmę, bo jakbym na przykład znalazł węgiel, a no zapomniał o patykach, no to i skończyłyby mi się pochodnie, no to bym musiał od razu wracać, no a tak to przynajmniej ten. Nie liczę czasu, nie mam limitu, nie liczę czasu, więc idziemy! <clears throat> Węgiel przegapiłem. O, i żelazo. Dobra. Wow! Trochę tego... Nie, dobra, nie jest znowu tak strasznie dużo, ale no, zdziwiło mnie takie położenie, że tam 4... No... Ej, no dużo tego. Jak na jedno złoże to dużo. No 7, no nieźle. Woda. Pyk. Tak, jestem zły. Halo. Ups. Z tym odcinkiem czwartym, co budowaliśmy magazyn razem, to próbowałem zrobić ten odcinek w jakości HD, ale to strasznie dużo zajęło mi miejsca. Może kiedyś, może jak będę miał o wiele lepszy internet i w ogóle i będzie mi się szybciej to dawać na YouTube i w ogóle, to może będą na HD. Ale jak na razie to teraz obiecuję, że na pewno nie będą w HD. Tak, jestem zły, ale przynajmniej szczery. Dawno nie widziałem ognia. Tak. Jak ja mogłem tyle żelaza? Jak ja mogłem tyle żelaza przegapić? Heh. I węgiel? No nie. Miałem chyba zamazane czymś oczy. I żelazo kolejne. Tu już nie widzę. Nie, co ja robię? Dobrze, że teraz TNT można zbierać. No dobra, to idziemy tutaj. Tutaj spotkaliśmy Endermany. Tutaj nas Creeper złapał, tylko że przez taką małą szparę Creeper chyba nie może wyjść. Halo? O nie! Nie wziąłem jedzenia. Oj, to bardzo źle. Choroba, no. Nie wziąłem żarcia.
Dobra, wytrzymamy bez żarcia. Bez żarcia. Nie. Polska mowa, trudna mowa. Sobie ten węgiel pokopiemy. I co, nie mówiłem? W 1.8 jest strasznie dużo surowców. Zresztą zaraz wam pokażę ile. Tak. Dopiero co zaczęliśmy i już 16 żelaza i 23 węgla. U, skończyło się. Hops. Jeszcze. Uff, skończyło się. Dobra, to idziemy dalej. Okej. Jestem trochę... No... Nie najlepiej jest, że... <laughs> Nie... Mam coraz mniejszy pasek głodu. O to mi chodzi. Ten gravel wygląda podejrzanie. Ja! <laughs> Tak! Ja! Ale super! Jakieś bugi, bo zwykle to gravel spada na... Nie no! Na pochodnie. I pochodnia niszczy ten cały gravel. No... Chciałem zrobić to jeszcze raz. I żebym potem... O, widzicie? A nie tak jak teraz. Czekajcie, no, zrobię screenshota. F1 i F2. Okej. Nie, no spoko. Co tu by wysadzić? O, tu była walka z creeperem. Pamiętam. Jakim cudem ja tu słyszę owce? No dobra, to idziemy tam. Tu nie byłem. Jakaś taka dziwna ta przestrzeń. Taka duża. Muchomory! Juhu! Wreszcie! Wreszcie muchomory! Zrobimy sobie grzybową zupę! Tak! 6 muchomorów! Mushroom! O, creeper! Hello!
Twoi bracia mnie chcieli zabić wybuchem, więc ja ciebie też zabiję wybuchem. Żegnaj, creeper. Ha, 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 ha. Żyje jeszcze czy nie? Nie, chyba już nie. Dobra. Dobra, no to wysadziliśmy creepera. A! W przyszłości postaram się głośniej mówić, bo jak zobaczyłem w ostatnich filmikach, to było trochę cicho, więc postaram się bliżej mikrofonu. Jaki inteligentny... Aaaa! O Jezus! O Jezus! O Jezus! O Jezus! Jak ja się przestraszyłem, o mało co zawału nie dostałem. Aaaa! Jezus! Ja się boję. O! Jeśli to było widać w filmie, to przepraszam bardzo, bo dodatek plugin nie odpowiada, tam ten, czy chcę go zatrzymać. Taka informacja mi się ten wzięła. Jeśli to było widać w filmie, to przepraszam, a jeśli nie, to przepraszam za te, no za menu. Ja się teraz boję creeperów, ojeju. Jak tylko zobaczę creepera, to od razu uciekam. Innej opcji nie ma. Ojej. No nie! <laughs> No ile ich jest? Ja się boję. Przecież nie ma spawnera creeperów. Chyba. A jeśli jest, to bardzo źle. Ja nie chcę. A! <laughs> Usłyszałem, że wybuchł creeper. Myślałem, że to za moimi plecami, ale nie, to na szczęście nie za moimi plecami. <laughs> Ja się boję. Dobrze, że wziąłem ten żelazny miecz. <gasps> O nie! Muszę szybko iść do domu. Mam mało życia. No, głodny jestem strasznie. Podobno, jeśli nie zdążę, to będę tracić życie, tak? Co 3 sekundy pół serduszka, czy jakoś tak. No to szybko musimy wyjść. Aaaa! Głupie to! Ja już się nie bawię z creeperami.
Ja zginę, ja zginę. Jesteśmy jeszcze chyba daleko. Ała! Ja zginę! Jak zginę, to już nie będzie mi tak do śmiechu. Ja nie chcę zginąć. O nie. Dobra, to tutaj chyba przeczekamy tą. No. Kurczę. Tylko proszę, żeby tu nie było żadnego creepera, bo... Flint! Dobra. Żegnajcie. Oddam już miecz. Nie mogę zginąć. Super. No ale... Teraz to ja bym najchętniej wyłączył potwory, żeby mnie nie zabili. Bo jak zabiją mnie i wejdę do jakiejś, nie wiem, do dziury albo do lawy, no to po tych. Ale nie, ja taki miękki nie jestem. I tak, boję się creeperów <laughs> oczywiście. No ale nie aż tak, żeby je wyłączać. No co wy. No dobra, na razie nic się nie dzieje. Minecraft jest brutalny. Tak! Wolność! Wolność! I teraz creeper. Pff. Ale by było mi źle. O, tu jest ta śmieszna góra, czyli tam trzeba iść. Tak. Widzicie? Dobrze, że zrobiłem tą wieżę. O rany. Creeper! <laughs> Ja chcę do domu. A właśnie, mogę się blokować. Prawym przyciskiem myszy, jakby kto nie wiedział. Ja chcę do domu. Patrzcie. Tam, za trzciną cukrową. Już na mnie czeka, żeby mnie zabić. Ja się boję. Ja chcę jedzenie, jedzenie, jedzenie.
Trzy chleby. Okej. Jemy. 1, 2, 3, 4 chleby, żebym się cały nakarmił. Okej. Tak. Dlaczego same creepery? Ja tego nie rozumiem. Nie, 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 nie. No cześć. Nie buchniesz, nie? Cześć. <laughs> Jemu też zrobię screena. Ups, nie ten guzik. Okej. Ups. Zabiję go. Bo ja chcę siarkę. Nie! <laughs> Mój balkonik z dirtu. Oj. <laughs> Je, no. Nie. Kurde. Głupie creepery. <laughs> Odegram się. Kiedyś się odegram. <laughs> Mój piękny balkonik z dirtu. Nie! Dobra, creepery, chodźcie, no ja się nie boję. No. <gasps> O, o! Nie, bo zwykle creepery wybuchają, a ja zabiłem creepera zapalając TNT, a TNT wybucha. Czyli to taka jakby klątwa. Nienawidzę tych kaktusów teraz. Teraz mi cały czas przypominają creepery. O, strzały. Ojeju. O, i mięsko. Od teraz nienawidzę creeperów. Ra! O creeperze mowa. Chodź tu, ty głupku. Rozwalą mi całą okolicę. Ja się nie bawię.
Poza tym ja chcę TNT, żebym mógł znowu jakiegoś creepera wysadzić. Jestem zły. Dajcie mi grzybki. Mam grzybki? Mam grzybki. Cześć, owca. Widziałaś jakiegoś creepera? Pokiwaj głową. Halo? Widziałaś creepera? Creepera widziałaś? No nie, no ale pokiwaj głową, no. Nie chcesz gadać, to giń. Jak to jednym ciosem? Ona już była ranna. U, jaskinia. Nie idę tam. Nie idę. Nie. Prędzej, prędzej. Hen, hen, daleko od jaskini. Zniszczyć wszystkie creepery. Ech, jestem taki zły. Teraz do mojego domu można się spokojnie wejść. Nie. No ale przynajmniej mamy trochę żelaza i drewna. Mam trochę desek. Mam, ale to za mało. No trudno. Dobra, to już byłby koniec tego odcinka. Dokładnie. Creepera żadnego nie ma. W ogóle mam jeszcze ostatni pomysł taki. Wejdę na wieżę i zobaczę, czy nie ma creeperów. Może zrobimy ten łuk. Wtedy creepery nie wybuchną i... No. Nie ma. Tu też nie ma. Same kaktusy. O, okej. O nie, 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 nie! Zapomniałem, że tu nie ma wody. Tylko to. Ała. Dobra, nie zwlekając. Idziemy do naszego domku. Uznamy, że nic się nic nigdy nie stało. Kocham creepery. Żartowałem. Wejdziemy do naszego <laughs> pięknego balkoniku. <laughs> Tak więc komentuj, subskrybuj, oceniaj. Na razie.